I tak się kręci każdego dnia u nas. Były i nie ma. A teraz wpadają w odwiedziny. Krótka tylko. Tak? No. Jeszcze pokażę, jak wygląda dzisiaj woliera. Yy, dwa dni temu nie było jej w ogóle. Potem yy, okazało się, że jest u Patryka. Czyli u Ojca Chrzestnego. Od którego mieliśmy pierwszą wolierę. Yy, wczoraj znowu przypłynęła. Dzisiaj, jak sami żeście widzieli, wpadła, pochodziła sobie po swojej wolierze, troszkę zjadła, troszkę daliśmy jej, a potem tup, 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 wyszła tutaj i hop, do Patryka z powrotem. A przypływa sobie tędy, elegancko wchodzi po skotkach i wpada w odwiedziny tak to się teraz kręci a więc ta która nam yy, ta która wpada do nas w gości to Luiza paneczka jak poleciała za pierwszym razem tak ślad po niej zaginął, co nie znaczy, że ona zaginęła, tylko pewnie się dobrze bawi z jakimś kaczorem a w sumie temat kaczek zakończony od <noise> czasu do czasu tylko wpada na, na odwiedziny, na dobrą przekąskę przecież nie ma to jak w domu, co nie? tak więc to chyba jest ostatni film tak mi się wydaje chyba, że jeszcze coś po drodze nam wyniknie trzymajcie się na razie hej Ta. jeszcze wczoraj żeśmy nagrywali, że, że wpada na obiad kolejny dzień i kto jest u nas w odwiedziny? Siema. Co tam słychać? Wszystko w porządku? Co? Hmm? No, witaj, panienko. Jak tam, u Patryka. Nie ma to jak w domu, co? No, pewnie w domu najlepiej, słuchaj. W domu najlepiej. I trawka inaczej smakuje i dżdżownica się znajdzie pyszna, tak? No przecież, że tak. Ty musisz się zdecydować, kiedy ty będziesz mieć osiemnastkę. i za Jak tam? Jak tam zdrówko? Nie ma to jak spać w odwiedziny. No proszę, proszę. No sprawdź, czy woda jest mokra. Mhm. Nie dziw się. Sprawdź, czy woda jest mokra. Mokra woda? No jest woda. Woda jest mokra. Dokładnie tak. Woda jest mokra. A, a zobaczcie jeszcze, żeśmy wczoraj nagry, nagrywaliśmy, że ten... że wpada, wypada. W sumie się zdecydować nie może. no, no przychodzi, no, no przecież, że tak. Przychodzi i nie a gdy Luiza jest w klatce, w klatce, co robi reszta rodziny? Tak, Cześć! uwiecznia to. Oczywiście, <gry> że tak. Trzeba to uwiecznić. Dokładnie tak. Zobaczymy, czy dzisiaj to będzie 15 minut i powstało No, dokładnie. No idź, idź, idź. No przecież ja ci tam w domu posprzątałem dzisiaj. Posprzątałeś Nie, nie świeże, ale jest posprzątane. A i ma jeszcze sianko? Jest sianko, zaraz przyniosę, no bo to trzeba pościelić. A jest w to i znaczy, jest wystarczająco, żeby było na to? Tak, no, no. Znaczy, czy tu tam, yy, tam jest? Nie, nie, tam jest, w tym, w samej wolierze jest wystarczająco dużo yy, sianka, żeby sobie tam posiedzieć i pomedytować. O, otóż to. Nie ma to jak sobie trochę poskubać z ulubionego talerzyka. Proszę bardzo. Nie ma to jak miska w domu. Miam niam niam. Także drodzy kochani. Ja już miałem tego nigdy więcej nie mówić, ale powiemy to jeszcze raz, co powiemy? Subskrypcja, dzwoneczek i łapka w górę. Dokładnie tak. No. Troszkę świeżego dostaniesz, U, wydoroślałaś, co? No, co tam, kaczka? No, chodź. no dawaj, dawaj. Nie, będzie odleci. No co, najadłaś się i spadasz do domu? Ja patrzy, kiedy będę leci To co, do Patryka teraz lecisz, tak? Jest patrzcie jak lecisz. Nie? Jeszcze nie? z poziomu woliery poleci. Ja chyba wykorzystuje woliery. Nie, jeszcze podzięki. No chodź tutaj do nas, wychodź stamtąd. Hmm. No to dajesz mała. Dawaj, do góry, hopa Nie, z strony za blisko. No chodź, chodź. No chodź. Jak wyjdziesz, będzie ci lepiej. No poważnie wyłaź stamtąd. No chodź. No mówię ci, Luiska wychodź no. No, startuj laska. jak, startujesz czy Wystartujesz, Startuję, skorzystam. Uwaga! Ujeżdżam. Zrobiłaś to? czy nie? O i tak właśnie to ciężka Luiza przeleciała do Patryka. Ledwie. Ledwie, ledwie. No, trzeba się spodziewać, że jutro znowu nas odwiedzi i pojutrze znowu. ona tu przychodzi regularnie, Dokładnie tak, nie ma to jak jeść z własnej ulubionej miseczki i trochę pozwiedzać stare włości Tak więc ludki nasze kochane, tak jak już mówiliśmy wcześniej Zapraszamy do subskrypcji, trzeba nacisnąć dzwoneczek i łapkę w górę Tak dokładnie, tak? Tak I ciąg dalszy dzikich jaja To dopiero dziki jaja Skąd wiesz? Tym razem mamy dwie W odwiedziny wpadły No to zobaczmy, które to przyleciały do nas Jeżeli to Haneczka i Luiza, to jest super Pierwsza wyszła, druga wyszła. A tak. to Luiska nasza, dokładnie. Cześć Laska, Dawno się u nas nie było? No, się ma. To jak znalazłby się, panie, w końcu? Znalazłby się. Ty, to wiem, kim jesteś. No, wyłaś, wyłaś, laska. chcę tam drugą No. No, chyba jednak tamta, skoro wie, gdzie jest, tak? No, obie nie wyszły, co nie? No wiem. No to chyba się siostry znalazły, ale super. Ale numer. Wiecie to? Nie ich, żeby się nie bały Jak mają się bać, jak one tu mieszkały tyle czas? No, Hanusia już zobacz, chodzi po drutach. No. Wyłaś, wyłaś jedna z drugą. Odsuńmy się trochę, bo one zaraz patrzą, jak przejść dalej od budowli. Od y, klatki. Daj, daj przestrzeń. Tyle miesięcy tu żyłem, mam dawać im teraz przestrzeń? Przecież one latają. No? Także takie cudna się dzieje u nas. W Odwiedziny wpadły, proszę, obie. No to się w końcu znalazły siostry: Haneczka i Luiza. Proszę, proszę. Kto by pomyślał? Nasza, jak pamiętacie, ma na czubkach skrzydeł. Inaczej się skrzydła ustawiają. Druga natomiast zawsze była, zawsze druga miała, była mniejsza. No zobaczymy. Otóż to Takie się to cuda dzieją. No byłaś, byłaś tam No i jak? No i jak tam u Patryka w gościach No bo tutaj to w domu jesteś, prawda? O, teraz Tajci i tak Dlaczego się boi? No i jak? Co?

Ależ, oczywiście, że tak. No, to gdzie się szlajałaś? No, to gdzie łaziły, panie? Hmm? To gdzie były? W sumie, gdzie, gdzie ty jesteś, to wiem, ale gdzie żeś siostrę znalazła. Będzie start? No, to będzie z woliery. No tak. Z pasa startowego numer 1 woliera. Jedna drugą. No to dziewuchy. Go! też Widziałeś <laughs> I następny film leci na nasz kanał YouTube'owy dzikie Jaja. Co trzeba powiedzieć teraz? Subskrypcja, dzwoneczek i łapka w górę. Dokładnie, tak.